Do kiedy dziecko ma czas? Czyli kilka słów o opóźnionym rozwoju mowy. Ile razy w waszej rodzicielskiej karierze usłyszeliście to magiczne zdanie? Ma jeszcze czas. W odpowiedzi na wasze zmartwienia i niepokój związany z rozwojem waszego dziecka. Te trzy krótkie słowa potrafią dać fałszywe poczucie spokoju i wyciszyć nawet najbardziej gryzące nas z tyłu głowy myśli. Posłuchajcie więc, dlaczego tak ważna jest wczesna interwencja. Kiedy mówimy o opóźnieniu? Gdy w danym okresie nie pojawią się poszczególne umiejętności. Między 6 a 12 miesiącem życia nie wystąpi naśladowanie dźwięków otoczenia ani pierwsze sylaby. Między 12 a 18 miesiącem nie pojawią się pierwsze słowa ani rozumienie poleceń prostych. Między 18 a 24 miesiącem życia nie wystąpi łączenie słów w krótkie zdania ani rozumienie pytań. Kiedy około trzeciego roku życia tworzenie dłuższych wypowiedzi słownych nie pojawi się ani poszerzanie też zasobu słownictwa. Jeśli zauważycie, że wasze dziecko nie prezentuje danych umiejętności zgodnie z przyjętymi normami rozwojowymi, nie czekajcie. Udajcie się na konsultację do logopedy lub neurologopedy, który powie Wam, w jaki sposób możecie bawić się z dzieckiem tak, by wspierać jego rozwój mowy. A jeśli zajdzie taka potrzeba, rozpocznijcie terapię logopedyczną jak najwcześniej, by dać dziecku możliwość jak najszybszego wyrównania opóźnień w rozwoju mowy.